W Tarnowskim Biurze Wystaw Artystycznych ferie trwają w najlepsze. Podczas zajęć codziennie zajmują się innym tematem i stosują różne materiały plastyczne. Każde dziecko ma okazję twórczo odpoczywać od szkoły.
Codziennie spędzamy ferie w inny sposób, mamy inny temat, używamy różnych technik. Wczoraj zajmowaliśmy się malarstwem, dzisiaj malujemy po wazonach, tworzymy wazony na prezent dla babci i dziadka. Jutro będziemy się zajmować designem, zobaczymy sobie przykłady jakichś ciekawych przedmiotów. Jeszcze będziemy się zajmować też architekturą, więc dzieci zamienią się w takich małych architektów, będą tworzyć małe makiety budynków, także codziennie coś innego. Tutaj nie ma ograniczeń, jeśli chodzi o używanie farb, także dosyć mogą się tutaj na ferie, że tak powiem, zrelaksować i wszystko wykorzystać, co tutaj mamy do dyspozycji. Żeby mogły sobie popróbować różnych technik malowania farbkami na przykład do szkła, ale też zwykłymi farbkami, żeby mogły troszkę poszaleć i powyżywać się twórczo.
Ja uczestniczę w zajęciach tarnowskiej BWA od 4 lat, jak mój synek miał 2 lata, teraz ma 6. No i jest po prostu fajnie, mile tu spędzamy czas, a przede wszystkim to, o co mnie chodzi, dzieci się rozwijają. Mój Mieszek lubi tu przychodzić, bo ciągle jest coś nowego i ciągle się czegoś nowego uczy.
Na zajęcia należy się wcześniej zapisać z uwagi na ograniczoną ilość miejsc.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. MPK. Ponad 100 lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.